Cześć, Michał Koper z portalu ringpolska kropka p l. Witam Was serdecznie, zapraszam na kolejną bokserską prasóweczkę. Zaczynamy sobie od Andrzeja Wawrzyka, który przekazał na Facebooku, wymieniając komentarze z kibicami, że będzie walczył dalej. Jeśli Was to ominęło, to w piątek Andrzej wrócił na ring po sześciu latach przerwy i został naprawdę ciężko znokautowany w drugiej rundzie przez Michała Bołoza. Ten pojedynek odbył się na gali Suzuki Boxing Night w Łomży. No oczywiście ta porażka Wawrzyka, który był swego czasu przecież sporym nazwiskiem w polskiej wadze ciężkiej, wszak miał boksować o pas W B C z Deontayem Wilderem, boksował o pas regularny W B A z Aleksandrem Powietkinem. Ta porażka nie przeszła bez echa. No i chyba wszystkie komentarze, i nie mam tu na myśli komentarze kibiców, ale ludzi ze środowiska, którzy Andrzeja znają osobiście, są w zasadzie jednoznaczne, że Andrzej powinien zakończyć tę wskrzeszoną na chwilę karierę. No i jeszcze o ile na przykład krytykę ze strony Andrzeja Wasilewskiego, no można by tak na siłę potraktować jako głos nieobiektywny w dyskusji, no bo przecież Andrzej Wawrzyk był kiedyś pięściarzem Knockout Promotions, teraz jest powiedzmy o konkurencji w P Z B, no to głosy Artura Szpilki, Grzegorza Proksy, Krzyśka Głowackiego czy Maćka Myszkina to są po prostu takie opinie prosto z serca, a wszyscy ci panowie mniej lub bardziej bezpośrednio odradzają po prostu Andrzejowi dalsze boksowanie. Być może wiecie, ja jestem gorącym, gorącym przeciwnikiem kończenia, zwłaszcza przez kibiców karier zawodnikom tak na siłę, no bo każdy ma swoje życie, każdy sam podejmuje wybory i ponosi za nie pełną odpowiedzialność. Natomiast tak jak mówiłem wcześniej, skoro Andrzeja nokautuje Michał Bołoz, zawodnik, no, z całym szacunkiem dla siły jego ciosu i dla jego klasy, zawodnik z ujemnym rekordem, no to można delikatnie zacząć zakładać, że z lepszymi od Michała pięściarzami pójdzie Andrzejowi jeszcze gorzej. No, może odejdzie ten element stresu i zrzucenia rdzy w tej walce, natomiast no, skoro Andrzej mówi o starcie na Igrzyskach Olimpijskich, czy chociażby w walce z Mariuszem Wachem, to raczej ta wizja nie prezentuje się w ultra różowych barwach. Natomiast być może Andrzej ma jakieś inne powody, tak, żeby boksować, albo żeby po prostu być przy sporcie, czynnie sport uprawiać. Coś tam zasugerował na przykład Artur Szpilka w wywiadzie, którego mi udzielił w sobotę. Jest ten wywiad na kanale. No i jeśli Andrzej, słuchajcie, czuje się na siłach i chce to dalej robić, chce dalej boksować i będzie miał ważne badanie lekarskie, bo to też jest e, ważna informacja, czy tam wszystko ze zdrowiem e, Andrzeja jest w porządku, no to niech boksuje tak na swoją e, odpowiedzialność. Natomiast e, sportowo, mając na uwadze porażkę e, z Bołozem, to perspektywy są słabe, no i trzeba powiedzieć sobie raczej wprost, że e, sensu to większego nie ma. No niestety boks jest sportem wyjątkowo niewdzięcznym i błędów nie wybacza, nie wybacza złych decyzji. W piłce nożnej można sobie, no nie wiem, po prostu mecz przegrać albo złamać nogę, a w boksie można sobie złamać życie, jeśli się zbyt długo ten sport będzie uprawiać. Natomiast sam Andrzej jest dobrej myśli i napisał na Facebooku, tak, to są takie wybrane komentarze, bo Andrzej dyskutował sobie z kibicami, to są jego takie myśli wybrane z Facebooka. Po pierwsze, Czułem się w tej walce jak cień samego siebie, ale teraz nie pęknę. Wracam na pewno naprawić, co nie zagrało. Kolejny komentarz. Przecież nie poddam się po takiej walce. Rywal był fajny, ja muszę uporządkować głowę i zrobić kilka walk takich, jak chciałem zrobić. Jeszcze jeden komentarz Andrzeja. Teraz nie odpuszczę, za dużo przeszedłem przez rok, żeby zrezygnować. Ja wiem, co nie zagrało i daję sobie jeszcze szansę. I tyle od Andrzeja Wawrzyka. Zobaczymy, co przyszłość w jego kontekście przyniesie. Teraz zostajemy w Polsce, ale schodzimy ładnych kilkadziesiąt kilogramów do dołu. Moi drodzy, ta walka się wydarzy. Kamil Łaszczyk zmierzy się w formule M M A z gwiazdorem polskich freak fightów Amadeuszem Ferrarim. Ten pojedynek odbędzie się w lutym, z tego co mi wiadomo, no ale na oficjalne potwierdzenie jeszcze trzeba poczekać. Natomiast już rozmawiałem na przykład z Piotrkiem Wilczewskim na temat tego pojedynku i on deklaruje, że chętnie pomoże Kamilowi się do tej walki przygotować. Wywiad niebawem wpadnie tutaj na kanał YouTube'owy. Z ciekawych rzeczy to Piotrek Wilczewski stwierdził, że Kamil Łaszczyk raczej nie będzie ważył tyle, ile waży w boksie, że pójdzie z wagą w tej walce M M A z Amadeuszem Ferrarim trochę do góry i ta różnica wagowa prawdopodobnie nie będzie tak duża, jak w tym momencie to wygląda, no bo Amadeusz Ferrari przed ostatnią walką ważył osiemdziesiąt jeden kilogramów, Kamil Łaszczyk będzie trochę cięższy, więc ta różnica będzie mniejsza. Wywiad z Piotrkiem Wilczewskim już niedługo na kanale. Teraz przechodzimy sobie do wagi ciężkiej i do samego szczytu wagi ciężkiej. Tyson Fury rozpoczął oficjalnie przygotowania do kolejnej walki. Tyson Fury zaboksuje trzeciego grudnia na stadionie w Cardiff. Na Instagramie opublikował taki wpis, na którym napisał pierwszy dzień obozu, więc obóz oficjalnie rozpoczęty, walka trzeciego grudnia, pierwsza na bokserskiej emeryturze. Jak wiadomo, czynione są starania, by w tym terminie, czyli trzeciego grudnia, Fury skrzyżował rękawice z Antonym Joshua, natomiast negocjacje idą jak krew z nosa i pojedynek mimo wcześniejszych takich optymistycznych doniesień wydaje się być pod ogromnym znakiem zapytania. Przy okazji jeszcze taka uwaga osobista ode mnie, mam takie trochę mieszane uczucia, jeśli chodzi o tę propozycję walki ze strony Tysona Fury'ego, no bo zobaczcie, gdyby ta oferta na walkę była powiedzmy na luty albo marzec, byłoby to w porządku ze strony Fury'ego, byłoby ok. Natomiast pamiętajmy, że Joshua stoczył dwudziestego sierpnia, czyli całkiem niedawno, bardzo ciężką walkę z Oleksandrem Usykiem. To była druga jego przegrana z rzędu. Pierwsza walka pod okiem nowego trenera. Zobaczymy, czy ta współpraca w ogóle będzie jeszcze kontynuowana. Anthony Joshua tę walkę przegrał. No i teraz mielibyśmy zaledwie dwa i pół miesiąca tak na sucho do tej walki z Tysonem Furym, rywalem teoretycznie jeszcze mocniejszym i trudniejszym dla Anthony'ego Joshua niż Aleksander Usyk. A wiadomo, że Joshua nie wrócił od razu na salę treningową, zrobił sobie trochę przerw, więc ten Odstęp między walkami jest ultra mały jak na walki takiego kalibru. No i oczywiście widać w tym taki spryt i podstęp Tysona Fury'ego, ale z drugiej strony Tyson Fury wykłada na stół swój pas W B C, daje zarobić Joshua potężne pieniądze, no i daje szansę zdobycia mistrzowskiego pasa, no ale jest to taka e, oferta z haczykiem, bo moim zdaniem ta różnica w terminie pomiędzy walką z Usykiem i walką z Furym jest dla Joshua po prostu skrajnie, skrajnie mała. Natomiast na razie, przynajmniej oficjalnie, te negocjacje na temat walki Joshua kontra Fury idą bardzo średnio i promotor Tysona Fury'ego Bob Arum przekonuje, że tę walkę blokuje Eddie Hearn, czyli promotor A J'a. Bob Arum w rozmowie z Talksportem powiedział tak. Hearn to wszystko odwleka, bo nie chce, by do tego pojedynku doszło. Dlaczego on nie chce tej walki? Dlatego, że Joshua przegrał trzy z ostatnich pięciu walk i wie, że z Furym przegra kolejną, więc Eddie to blokuje. Dalej mówi Bob Arum, ja nie widzę tutaj żadnych problemów. Hearn przesłał szkic kontraktu, Frank, Warren i George odpowiedzieli i potem było kilka dni ciszy ze strony Eddiego. On będzie tak tę sprawę odwlekał, aż ona umrze śmiercią naturalną. Nie sądzę, by Joshua brał w tym udział. Myślę, że on mimo wszystko chce walczyć i ja wiem, że Tyson też chce. Tam naprawdę nie ma żadnych kwestii spornych. Z punktu widzenia Eddiego wygląda to tak, że ma wartościowego zawodnika w postaci Joshua, który po czwartej przegranej straci znacznie na wartości i on chce temu zapobiec i kończy apelem Bob Arum: Eddie, usiądź w tym cholernym pokoju z Warrenami i podpisz ten kontrakt. Ja się nie dziwię, że Tyson Fury się denerwuje tą sytuacją. Tako rzecze Bob Arum. Także w grudniu, przynajmniej teraz wiele na to wskazuje, Tyson Fury ostatecznie nie zmierzy się z Anthonym Joshua, a zmierzy się z innym rywalem. Jego ojciec, wielki John, mówi tutaj na przykład o Manuelu Charze, o Luisie Ortizie, Andym Ruizie Juniorze. Zresztą Andy Ruiz Junior już na Instagramie zgłasza gotowość do walki z Tysonem Furym. Chisora też dostał kontrakt na walkę z Tysonem Furym, także to jest kolejne nazwisko w tym kontekście wymieniane. Natomiast Anthony Joshua, jeśli tej walki z Furym nie będzie, to zaboksuje dwa tygodnie później, czyli siedemnastego grudnia. Natomiast w lutym przyszłego roku być może doczekamy się walki unifikacyjnej o komplet czterech mistrzowskich pasów królewskiej dywizji Tyson Fury kontra Aleksander Usyk. Taki termin przynajmniej proponuje Egis Klimas, czyli menadżer ukraińskiego czempiona federacji W B A, W B O i I B F. Przypomnę zresztą o lutym czy marcu też mówił wcześniej na przykład Bob Arum, czyli promotor Tysona Fury'ego. Aleksander Usyk po tej zwycięskiej walce z Anthonym Joshua w Arabii Saudyjskiej wrócił do kraju i teraz trochę odpoczywa od boksu. Ostatnio wizytował na przykład na linii frontu ukraińskich żołnierzy walczących dzielnie z Rosjanami, no ale podobno na luty ma być gotów do walki. Eddie Klimas mówi tak w kontekście walki Usyk-Fury.
Podobno Fury chce boksować trzeciego grudnia, nie mamy z tym problemu. Z drugiej jednak strony w boksie mogą wydarzyć się różne rzeczy, można złamać rękę czy nogę, trudno to przewidzieć, ale trzymamy kciuki za to, żebyśmy byli gotowi. Z naszej strony będziemy gotowi na sto procent, więc jeśli do tej walki nie dojdzie, to nie wincie naszej ekipy. To są słowa Egisa Klimasa. Generalnie Usyk dzięki temu, że jest wolnym agentem, to jest niesłychanie, zobaczcie, ciekawa sytuacja. Gość, który ma pas magazynu The Ring wagi ciężkiej, trzy mistrzowskie pasy wagi ciężkiej, jest jednym z najlepszych pięściarzy globu bez podziału na kategorie wagowe. Moim zdaniem jest numerem jeden w rankingu Pound for Pound i taki facet jest wolnym agentem. Nie ma tak naprawdę takiego głównego promotera. Ja mówię o promotorze związanym z jedną ze stacji, czy brytyjskich, czy amerykańskich. Oczywiście ma tam Krasiuka, ma Egisa Klimasa, natomiast on nie ma kontraktu z żadną z tych wielkich stacji telewizyjnych i dzięki temu ma teraz doskonałe pole manewru, no bo może sobie negocjować walkę z Tysonem Furym, nie będzie tutaj żadnych technicznych przeszkód. Może sobie negocjować też walkę z Deontayem Wilderem i o tym też mówi Egis Klimas. Jeśli Tyson Fury nie będzie chciał walczyć, to Aleksander Usyk może walczyć na P B C z Deontayem Wilderem. Także wygląda to bardzo fajnie. Usyk ma tutaj wolną rękę i czy Fury, czy Wilder to są dla niego otwarte perspektywy. Generalnie Aleksander Usyk otwarcie mówi, że jego nie interesują dobrowolne obrony z jakimiś tam słabszymi rywalami, nawet te obowiązkowe obrony z proponowanymi challengerami, tylko chce mistrzowskich pasów, chce pełnej unifikacji, chociaż z tych obowiązkowych challengerów to wydaje mi się, że Joe Joyce to byłaby świetna walka. Ale zobaczymy, co przyszłość przyniesie. Na razie ekipa Usyka deklaruje gotowość na luty, jeśli chodzi o walkę z Tysonem Furym. To tyle na dziś. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Buongiorno.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.